Siema, tu Wahacz. Ford Puma ST wzbogacił się ostatnio o wersję z automatyczną skrzynią biegów. Oznacza ona jednak obecność pod maską litrowej benzyny o mocno wyżyłowanej mocy 170 koni mechanicznych, wspartej jeszcze miękkim układem hybrydowym. Sprawdźmy, czy taka kombinacja w Pumie ST ma sens. Na wstępie jednak od razu wspomnę, że jest to mój pierwszy kontakt z Pumą ST, zatem porównań do wersji z mocniejszym układem napędowym opartym o 1.5 EcoBoost generującym 200 koni mechanicznych i z manualną skrzynią nie będzie. Nie będzie też jazdy po torze i opowiem o tym, jak ten model sprawuje się w normalnym użytkowaniu na publicznych drogach. Odniosę się za to co nieco do usportowionej wizualnie odmiany ST Line, którą kiedyś jeździłem z benzyną 1.0 155 koni, czyli o zbliżonej mocy. Testowany obecnie prawdziwe ST względem wariantu z pakietem stylistycznym ma oczywiście taką samą ogólną bryłę nadwozia, ale wyróżnia się kilkoma rzeczami. To znaczy mamy zastosowane zderzaki o innym kroju, jednak to, co oferuje ST Line, przyznam, prezentuje się moim zdaniem trochę ciekawiej. Pełne ST oznacza również obecność w standardzie felk o rozmiarze 19 cali z czerwonymi zaciskami hamulców, co wygląda konkretnie niż to, co oferuje ST Line. Tak samo jest z prawdziwą podwójną końcówką układu wydechowego. Poza tym w prezentowanej odmianie dostaje się detale w postaci znaczków czy czarnych lusterek i Puma z tymi zmianami ma swój urok, chociaż wciąż jest to moim zdaniem model, którego projekt nadwozia został stworzony głównie po to, aby wpasować się w gusta damskiej części klientów i podostrzenie tego faktu nie zmienia. We wnętrzu ST przede wszystkim uwagę zwracają fotele, które ekskluzywnie dla tej wersji mają bardzo wyraźnie wyprofilowany kubełkowy profil ze zintegrowanymi zagłówkami i możliwością wydłużenia siedziska i, czego się nie spodziewałem, regulacją w cztery strony odcinka lędźwiowego. Są one też całkiem twarde, może nie do przesady, ale jednak względem cywilnych odmian Pumy mamy znacznie bardziej sportowy charakter. Wersja ST nie ingeruje z kolei w projekt kokpitu, co oznacza już dosyć wiekową konstrukcję inspirowaną Fiestą z 2016 roku. Mamy tutaj jednak dosyć neutralne, opływowe linie, które wyglądają moim zdaniem w takim małym aucie wciąż ok i pasują do jego nadwozia, też opartego o obłości. W ST, podobnie jak w ST Line, dostaje się we wnętrzu wstawki z imitacji włókna węglowego oraz drobne czerwone elementy. Są to przyjemne dodatki, ale nie wpływają zbytnio na odbiór tej kabiny. Zdecydowanie bardziej odczuć można podczas użytkowania tej Pumy kierownicę, która jest częściowo wykończona perforowaną skórą i jest ona przede wszystkim bardzo gruba i pod nią jest jeszcze sporo miękkiego wypełnienia, dzięki czemu kontakt ręki z tą kierownicą jest naprawdę przyjemny i rzadko spotyka się, zwłaszcza w gronie tak małych samochodów, tak przyjemne i mięsiste kierownice. Rozczarować mogą za to łopatki do zmiany biegów, które są niewielkie, plastikowe i nie mają żadnego bardziej rasowego charakteru.
Czas przejść już do układu napędowego Forda Puma ST, ponieważ 170 koni wykrzesanych z litrowego, trzycylindrowego silnika to oryginalny pomysł na zbudowanie samochodu o sportowym charakterze. Obecność trzech cylindrów odbija się na akustyce, która jest trudna do jednoznacznej oceny, to znaczy układ wydechowy jest tutaj wzmocniony i ma bardziej basowe brzmienie, bo nawet w trybie normalnym obecny jest konkretniejszy pomruk, który intensyfikuje się po wejściu w tryb sportowy, gdzie można wykrzesać też okazjonalne strzały i to wypada ocenić pozytywnie. Niestety podczas utrzymywania prędkości albo lekkiego przyspieszania, gdy silnik trzymany jest zazwyczaj na niskich obrotach, to znaczy lekko poniżej 2000, wtedy pojawiają się typowe dla trzech cylindrów wibracje i mało przyjemny dźwięk jednostki napędowej będącej na zbyt niskich obrotach i to powoduje, że sportowy czar pryska. Jak się ostrzej przyspiesza, to rasowy wydech miesza się z warkotem trzycylindrowca i to wszystko sprawiało, że jakoś nie potrafiłem docenić układu wydechowego, bo różnice pomiędzy wrażeniami akustycznymi były po prostu zbyt duże. I żeby nie było, Puma ST ogólnie i tak konkretnie brzmi jak na tak mały silnik, ale wciąż bardzo brakuje jakiegoś czterocylindrowca. Obecny w wersji z manualem 1.5 też ma trzy cylindry, więc wątpię, aby różnica była w nim jakoś bardziej odczuwalna. Skrzynia biegów zastosowana w testowanej Pumie ST to automat PowerShift, który na co dzień jest na pewno wygodniejszy niż manual, ale w tym przypadku zastanawiam się, czy jego obecność nie temperuje charakteru samochodu. Nie mam do niego zastrzeżeń w trybie sportowym, bo wtedy wyczula się pedał gazu, a skrzynia bardziej ochoczo trzyma wysokie obroty, więc odczuwalna dostępność dynamiki jest odpowiednia, a jak doda się do tego przyjemne i widać, że intencjonalne szarpnięcia przy zmianie biegów na wysokich obrotach, które dodają przyspieszaniu pewnej brutalności, to jest naprawdę fajnie. Ja jednak zazwyczaj jeździłem w trybie normalnym, bo jest on lepszy na zdecydowaną większość publicznych dróg i wtedy automatyczna skrzynia zachowuje się dosyć spokojnie, to znaczy trzyma wspominane niskie obroty, a biegi zmienia płynnie i w połączeniu z dźwiękiem silnika nie czuje się nieraz za bardzo, z jakim autem ma się do czynienia. Przekładnia nie ma jednak problemów z redukcją i wymuszeniem jej do okolic 2,5-3 tysięcy obrotów, gdzie dynamika się znacznie poprawia, więc Puma ST szybko może stać się szybka, a w trybie sportowym tak przyspiesza od 0 do setki. A tak od 90 do 140 km na godzinę. Osiągi są tutaj zatem naprawdę dobre i przyspieszanie tym samochodem z gazem w podłodze i jeszcze patrząc na świetne grafiki obecne na zegarach to duża frajda i czuje się lekkość, z jaką to auto zwiększa prędkość. Nie jest to jakaś rakieta i wariant mający 200 koni na pewno zaoferuje trochę więcej, ale przy 170 nie ma też na co narzekać. Pewną pomocą podczas przyspieszania może być obecność miękkiego układu hybrydowego, który działa zawsze, więc nie da się ocenić, w jakim stopniu wspomaga on jednostkę napędową.
W Pumie ST pochwalić muszę układ kierowniczy, który przyznam jest rewelacyjny, bo już na normalu oferuje duży opór, który na sporcie jeszcze się zwiększa i bardzo dobrze koresponduje to z ostrymi i bezpośrednimi odpowiedziami kół na ruchy kierownicą, bo dzięki takiej kombinacji dostaje się i pewność prowadzenia, i poczucie zwinności. Na publicznych drogach nie ma za bardzo jak wykorzystać tego potencjału, ale Puma ST korzysta z każdej okazji, gdzie trzeba mocniej skręcić i nawet jakieś pozamiejskie ronda, gdzie najpierw można dynamicznie przez nie przejechać, a później z gazem w podłodze przyspieszyć, dawały mi w tym aucie ponadprzeciętnie dużo frajdy i tą Pumą po prostu chce się jeździć. Zawieszenie jest w tym modelu utwardzone i to czuje się zawsze, bo nawet na z pozoru dobrych drogach pojawiają się jakieś niedoskonałości i pod tym kątem Puma ST jest dosyć bezkompromisowym samochodem i trzeba brać na to poprawkę, myśląc o tej wersji, bo o ile silnik czy układ kierowniczy w trybie normalnym nie wpływają aż tak na wrażenie z podróży względem na przykład odmiany ST-Line, gdy jedzie się spokojnie, to zawieszenie już tak. Dla mnie jest to ok i akceptowalne, bo dzięki temu testowana Puma ST bardzo dobrze trzymała się drogi, jak na crossovera przechyły nadwozia w zakrętach były niewielkie, a pewność prowadzenia bardzo duża i właśnie czegoś takiego oczekuję od sportowego malucha. Jednak na niektórych drogach, jak ktoś nie ma ochoty na szaleństwa, może być to męczące. Jadąc normalnie, testowany model oferuje też rozsądne spalanie, bo w Warszawie samochód zużywał mi około 7-7,5 litra na 100 km. Poza miastem na zwykłych drogach wyniki oscylowały wokół 5,5-6 litrów, a na ekspresówkach było to 7 litrów. Wersja ST, nazywająca się formalnie STX, podobnie jak ST-Line X, ale tego X-a sobie w dalszym ciągu będę darował, jest wyraźnie droższa niż inne, normalniejsze odmiany tego modelu i różnica wynika w większości zastosowanych rozwiązań mechanicznych, ale też trochę lepszego wyposażenia, bo w ST względem ST-Line dochodzą lepsze światło czy czujniki parkowania z przodu. Zatem każdy musi sam odpowiedzieć sobie na pytanie, czy takiej osobie wystarczy podostrzony wygląd i możliwość zainwestowania w lepsze wyposażenie, czy też wydanie wyjściowo więcej, aby auto było bardziej ekscytujące całościowo i mówię tutaj głównie o całej otoczce związanej z jazdą, bo w przypadku 155 i 170 koni katalogowa różnica w czasie sprintu do setki to 1,3 sekundy, więc nie ma w tym przepaści. Pod kątem wyposażenia w ST dostaje się dobry poziom jak na takie małe auto z klimatyzacją, tempomatem, dostępem bezkluczykowym, nawigacją czy podgrzewanymi fotelami wraz z kierownicą, ale bez na przykład kamery cofania, więc nie jest to już wersja na zasadzie zaznacz wszystko. Dodając wszystkie dodatki z kolei, w tym najdroższy szklany dach za 4390 zł, prezentowany egzemplarz kosztował finalnie około 175 tysięcy złotych. Różnica pomiędzy ST a ST Line kwotowo to około 20-25 tysięcy złotych, zatem nie mało. Jeśli komuś wystarczy ciekawszy wygląd w Pumie, to egzemplarz w ST Line z benzyną 125 koni i kilkoma pakietami może mieć za około 140 tysięcy złotych albo za 1406 zł netto lub 1703 zł brutto miesięcznie w wynajmie długoterminowym i taką cenę proponuje partner Wahacz TV, firma Carlisle Polska.
Zawiera ona przeglądy eksploatacji i można ją uzyskać przy zerowej wpłacie własnej, dwuletnim okresie wynajmu i rocznym limicie kilometrów 20 tysięcy, a dodatkowo widzowie kanału mogą mieć dostarczony dowolny wybrany z oferty samochód pod wskazany adres. Wystarczy w uwagach do zamówienia wpisać kod wahacz FREE. Link do Pumy wraz z kodem do skopiowania wrzuciłem w opisie filmu. Elektroniczne zegary mają przekątną ekranu 12,3 cala. Można modyfikować to, co będzie na środku, albo bardziej standardowe wskazanie, średnie spalanie, tego typu sprawy, albo zarezerwowane dla ST bardziej sportowe. Są też różne inne, które można sobie dostrajać i zmieniać to, co będzie się na tej liście pojawiało, ale nie można za to modyfikować tego, co będzie z lewej czy też z prawej strony. Nie można też umieścić tutaj na przykład mapy, więc możliwości personalizacji nie są jakieś ogromne. Jest po prostu z grubsza komputer pokładowy, taki jak był w starszych modelach Forda, z jeszcze zwykłymi zegarami i wyświetlacz był tylko na środku, jedynie przeniesiony w pełni elektroniczne środowisko. Zatem ogólnie dostęp tych najważniejszych rzeczy jest ok, no ale jak na 12 ponad cali ekranu, to też jeśli chodzi o możliwości, szału nie ma. Komputerem steruje się z prawej strony kierownicy, mamy też tutaj przyciski do zmiany trybów jazdy, albo przez wszystkie można przejść, albo od razu przejść do sportowego. Trochę niżej jest zintegrowana zmiana piosenek z odbiorem połączeń. Z lewej strony mamy na dole zmianę głośności symetrycznie, więc obsługa audio jest wygodna. Tak samo jak sterowanie tempomatem. Ogólnie tych przełączników tutaj przycisków jest dużo, ale przez to, że są one logicznie pogrupowane, to z obsługą nie miałem problemów. System inforozrywki w Pumie ma ośmiocalowy wyświetlacz, niezbyt duży, na szczęście też mało panoramiczny, więc ta realna powierzchnia robocza jest tutaj większa. Ograniczana jest ona jednak przez przyciski na dole do przełączania się po najważniejszych modułach, też tą belkę na górze. Są to wygodne dodatki, ale osobiście wolałbym, żeby te przyciski pojawiły się tutaj, ponieważ zmiana piosenek to i tak jest na kierownicy, mogłoby wylecieć, a tak to mielibyśmy więcej przestrzeni. Biorąc pod uwagę jednak jej ograniczoną ilość, to Ford i tak się postarał. Ekran domowy jest przejrzyście zaprojektowany z różnymi informacjami, też interfejs w innych miejscach nie tylko wygląda moim zdaniem bardzo estetycznie i przyjemnie dla oka, ale też jest logicznie zaprojektowany. Całość szybko tutaj działa, poza jakimiś pojedynczymi takimi chwilami, kiedy trzeba wejść do menu, ale przełączanie się na przykład po tych najważniejszych modułach jest szybkie. Też względem mojej ostatniej styczności z Pumą pojawiło się tutaj więcej różnych ustawień. Poprzednio były one w komputerze, który był na zegarach. Teraz to wszystko się zmienia tutaj, co wypada na plus. I ogólnie system ten moim zdaniem jest bardzo przyjemny w codziennym użytkowaniu. Nie udało mi się za to bezprzewodowo podłączyć Android Auto, więc potrzebny jest kabel. Tutaj mamy port USB-A, jest też gniazdo 12V, a także mata do indukcyjnego ładowania telefonu, tylko mało fortunnie zaprojektowana, ponieważ jak się tak położy telefon, to nie widać na tym ekranie nawet informacji, czy się ładuje za bardzo. Nie wspomnę już o tym, żeby coś więcej tam dostrzec. Na pokładzie jest jeszcze jeden port USB w przednim podłokietniku.
I biorąc pod uwagę auto, z jakim mamy do czynienia pod kątem segmentu, no to taka ilość jest przyzwoita, ale biorąc pod uwagę półkę cenową wersji testowej, to można by się jeszcze czegoś spodziewać, chociażby porto z tyłu. Panel klimatyzacji w testowanym Fordzie jest w pełni fizyczny. Każda funkcja ma swój dedykowany przycisk albo pokrętło, więc nie mam do tego modułu żadnych zastrzeżeń. Lusterka boczne w testowanym modelu są małe, wciąż moim zdaniem wystarczające, no ale fakt zostaje, że do największych nie należą. Okazałych rozmiarów jest za to frontowa szyba, która jest jednak wyraźnie pochylona. Maska poza tymi przetłoczeniami po bokach jest praktycznie w ogóle niewidoczna z perspektywy kierowcy. Mamy też tutaj do czynienia z długim podszybiem. Widoczność na boki jest dobra, z tyłu po przekątnej jest umiarkowanie masywny słupek, tylna szyba nie jest zbyt wysoko poprowadzona, jest ona też spora. Kamera cofania w Pumie nie oferuje jakiejś powalającej jakości pod kątem szczegółowości obrazu. Dostajemy za to tutaj bardzo dobrą czytelność dzięki dużej dynamice tonalnej. Też nie mam zastrzeżeń do płynności. Są dwa widoki, jeden taki mniej szerokokątny, drugi bardziej, w tym standardowym. Mamy rozsądnie dobraną perspektywę, bez przekłamywania odległości tego, co wyświetlane jest po bokach. Kamera cofania w tym modelu nie jest moim zdaniem niezbędna, bo Puma pomimo napompowanego nadwozia ma wciąż 422 cm długości i 177 cm szerokości, zatem mamy do czynienia z małym autem, przy czym trochę większym w wersji ST, bo względem słabszych odmian ta testowana jest dłuższa o 4 cm. Układ kierowniczy przez spory opór, o którym wspominałem, nie oferuje lekkości manewrowania znanej ze zwykłych miejskich samochodów, ale też nie odczułem tutaj przesadnie hot hatchowego, powiedzmy, zachowania podczas manewrowania. Promień skrętu jest też ok i gdzieś na ciasnych przestrzeniach najbardziej dokuczać może kiepska wyczuwalność przodu. W górnych częściach deski rozdzielczej w Pumie mamy miękkie tworzywa, dobrze wyglądające, o wstawkach z imitacji włókna węglowego już wspominałem. Od najwyższych partii drzwi są już twarde materiały, ale te miękkie i twarde bardzo podobnie się prezentują, więc nie jest źle. No i też w większości na drzwiach mamy jednak wstawki z ekoskóry, co bardzo przyjemnie się prezentuje. Też wykończone są nią odpowiednio miękkie podłokietniki. W niższych częściach kokpitu są twarde materiały, przyzwoicie wyglądające. Na tunelu środkowym czy konsoli centralnej nie zastosowano przesadnie dużo fortepianowej czerni, są tylko tutaj niewielkie elementy. Generalnie mamy dobrej jakości, matowe tworzywa. Jeśli chodzi o spasowanie, to nic nie wydaje niepożądanych dźwięków ani podczas naciskania, ani podczas jazdy, więc jakościowo testowany model wypada ok, bez żadnych wpadek. Pilot obsługujący system dostępu bezkluczykowego jest bardzo mały, lekki, w ogóle nie przeszkadzający w kieszeni. Wykonany został z rozsądnego, dobrej jakości czarnego chropowatego plastiku. Wersja ST wyróżnia się tym, że jest napis ST na froncie zamiast loga Forda.
Dekoracyjnego oświetlenia we wnętrzu Pumy trochę jest. Mamy podświetlone kieszenie w drzwiach oraz przestrzeni na nogi. Tego nie widać w kamerze, więc nawet nie będę tam starał się kierować obiektywu. Mamy już lepiej dostrzegalne elementy dekoracyjne na tunelu środkowym. Mają one charakterystyczny dla Forda błękitny kolor. Taka sama barwa obecna jest na większości przycisków i przełączników, z pewnymi wyjątkami. Tryby jazdy na kierownicy, starter silnika. To wyróżnia się kolorem czerwonym, ale biorąc pod uwagę, że jednak dominuje tutaj barwa błękitna, to na niej warto się skupić. Jest ona moim zdaniem ok, ponieważ nie jest taka sztampowa jak na przykład biel, tylko wyróżnia Forda i od razu wiadomo, z czym ma się do czynienia. Tak samo jest odpowiednio jasny ten błękit, więc z czytelnością nie ma problemów. Wszystkie instrumenty pokładowe doczekały się swojego źródła światła. Światła w sportowej Pumie są takie same jak w jej droższych, zwykłych wersjach i dostaje się w nich ciekawy wzór segmentów do jazdy dziennej, z których część pełni też rolę kierunkowskazów. Wszędzie z przodu mamy LEDy. Ta technologia nie jest za to obecna w kierunkowskazach w bocznych lusterkach. Z tyłu diody spotkać można w światłach pozycyjnych, niestety w kierunkowskazach mamy już żarówki, co nie pasuje do otoczenia, ale ogólnie i tak testowany Ford, gdy jest ciemno, wygląda moim zdaniem ładnie, zwłaszcza z przodu. O tym, z jaką wersją mamy do czynienia, mówi wyraziste oświetlenie przy progach. LEDy w Pumie umieszczone zostały w odbłyśnikach i mamy tutaj do czynienia z estetycznym rozwiązaniem. Otrzymuje się w ich przypadku niezłą moc świecenia i pod tym kątem wypadają ok, ale precyzja wypada już mocno przeciętnie. Światła trzymają zatem zwyczajny jak na małe auto poziom i niczym się nie wyróżniają. Z tyłu, gdy ustawiam przedni fotel pod siebie i siadam za sobą, to moje kolana już konkretnie tutaj wbijają się w oparcie. Na szczęście to oparcie jest trochę miękkie, no ale i tak mało przyjemnie byłoby dla mnie w ten sposób podróżować. Grubość tego oparcia jest spora, więc gdybym nawet tak ruszał kolanami, to osoba podróżująca przede mną nie miałaby jakiegoś mocnego nadprogramowego masażu. Testowany egzemplarz wyposażony został w szklany dach i jego tylna część jest bardzo przydatna, ponieważ moja głowa w naturalnym ułożeniu ląduje akurat pod taflą szkła i mam jeszcze bezpieczny margines, gdybym zasunął roletę, to już miałbym lekki kontakt włosami, no ale wciąż nie jest źle. Tunel środkowy w testowanym modelu jest w umiarkowanym stopniu wystający. Tylna kanapa nie została wyposażona w rozkładany podłokietnik. Bagażnik Pumy ma 456 litrów pojemności z zestawem naprawczym, tak jak w egzemplarzu testowym, oraz 410 w przypadku dojazdowego koła zapasowego. Kufer ma niezbyt wysoki próg załadunkowy, sporych rozmiarów otwór, a także regularne kształty.
Po bokach mamy po haczyku na jakieś torby. Z prawej strony jest też 12 V. Podłoga jest demontowalna, może być albo w wyższym, albo w niższym położeniu. Pod nią znajduje się wyróżnik testowanego modelu, to znaczy dodatkowa skrytka nazywająca się Magic Box, dzięki czemu można wysokie rzeczy przewozić w bagażniku, albo jakieś brudne, ponieważ jest możliwość tutaj odkręcenia tego korka i na przykład jeśli coś brudnego tutaj trzymamy, później to wszystko wymyjemy, to ta woda przez podłogę spłynie. Bardzo fajny dodatek. Maksymalne zdolności ładunkowe samochodu to 1217 litrów z zestawem naprawczym albo 1170 z dojazdowym kołem zapasowym. Przy półce bagażnika w wyższym położeniu dostaje się podłogę bez uskoku. Podsumowując, Puma ST to auto, które poza dźwiękiem silnika jest świetnym małym sportowcem i potwierdzeniem tego, że ludzie z Forda są specjalistami w tworzeniu dobrze jeżdżących aut tych rozmiarów. Wersję ST z automatyczną skrzynią biegów poleciłbym osobom stojącym niejako pośrodku oczekiwań, to znaczy dla tych, którzy chcą mieć więcej prawdziwego, rasowego charakteru względem ST-Line, ale zarazem chcą tym modelem jeździć w bardziej relaksujący sposób na co dzień, bez walki z samodzielną zmianą biegów. Manuale Ford też potrafi robić dobre, ale na przykład w korku jednak taka przekładnia zawsze przegra z automatem. Zatem Puma ST z PowerShiftem to jest moim zdaniem optymalny w tym modelu miks sportu i przystępności na co dzień, jeśli ktoś jest gotów za ten sport sporo dopłacić. I to wszystko, co przygotowałem o Pumie ST. Dziękuję za uwagę i mam nadzieję, że i test się podobał. Jeśli tak było, zachęcam do dania temu filmowi łapki w górę. Będzie mi z tego powodu bardzo miło. Zainteresowanym przypominam o Carly z Polskiej ich ofercie. Jeśli ktoś nie ma, to zapraszam również do subskrypcji kanału, ponieważ kolejne materiały na Wahacz TV pojawią się już wkrótce. Na razie!